Dzień dobry, dzień dobry, witam. Jak ktoś oglądał moje już streamy albo cokolwiek, to wie mniej więcej, że zasadniczo to ja nie potrzebuję nic kupować w tej grze. Bo ja nie podążam linią, drogą partii w tej grze. <laughs> Więc nie strzelam z golda, nie używam zestawów po 20 tysięcy, nie używam racji żadnych dodatkowych, tylko na artach właściwie. Nie używam niczego, co powoduje drenaż kart, kieszeni, wyciąganie pieniędzy i wmawianie ci, że to jest właśnie skill. No więc tego nie używam. Wyrosłem z wmawiania sobie, że to jest skill. <laughs> Ale <clears throat> ponieważ dalej gram w tą grę, a uważam, że jeżeli ktoś gra w takie gry, już na to się zdecydował, które zarabiają w ten sposób, nie mają płatnych dodatków, na przykład nie mają płatności przy zakupie i różnych takich innych rzeczy, no to wypada, i zamierzają w to dalej grać, to wypada coś od czasu do czasu im jednak tam rzucić, no bo oni z tego jakby rozwijają tą grę i na tym zarabiają i jeżeli po prostu chcesz dalej grać, to w jakimś tam stopniu, mniejszym lub większym, powinieneś się dorzucić. Ja zasadniczo nie potrzebuję się dorzucać nie wiadomo jak. Konto premium mam kupione jeszcze z poprzedniej zimy, bo zawsze na promocjach jest najlepsze. Jak się kombinuje, to nie trzeba dużo wydawać w tej grze, naprawdę, i można dużo zyskać. Czołgi są z obligacji, gram tylko na dziesiątkach, nie strzelam z golda i tak dalej. Więc naprawdę mam wszystko, czego potrzebuję w tej grze. Łącznie z wkurwieniem. Częstym. No ale postanowiłem... I najważniejsze, no ja staram się ich nagradzać, jeżeli widzę, że coś było fajnego. I dużo rzeczy jest tu niefajnych, coraz większe parcie na monetyzację, tutaj o, to właśnie, coraz większe parcie na monetyzację, takie głupoty, to mi się absolutnie nie podoba. Ja tego nie kupuję, ale pewnie ktoś to kupi. Natomiast z jednej strony może to i dobrze, bo ktoś musi sponsorować jedną tą grę, jednak tą grę, ja już w takim stopniu bardzo dużym nie zamierzam, bo niby po co, ale jakoś tam zamierzam. Więc co oni zrobili ostatnio dobrego? No ostatnio wprowadzili tryb, przy którym bawiłem się tak dobrze, na poprzednim streamie w piątek to bawiłem się tak dobrze przy piwku na tym trybie, że nie bawiłem się w wodzie już bardzo, bardzo dawno temu. I te misje były dobre do zrobienia, przyjemne, jak nie musiałeś dokładać do robienia misji, nie musiałeś kombinować, czysty fun. Bardzo fajny tryb. Takiego trybu potrzeba. Częściej.
Lub podobnych. Więc ja bawiłem się na misji na Marsa zajebiście. W związku z tym postanowiłem ich za to nagrodzić. Oczywiście moje postanowiłem nagrodzić i ich oczekiwania, ile zamierzam ich nagrodzić, to stoją po dwóch skrajnie różnych tam stronach, nie? <laughs> I nawet nie mogę powiedzieć, że się spotkamy w środku. No, to tak nie działa. Ale coś tam im wrzucę, nie? No więc postanowiłem im wrzucić niecałe 15 funów. Bo nic zasadniczo nie wydawałem już chyba prawie od zimy. Więc 15 funa to tak... To jest okej. No i na jakiś czas będę miał święty spokój i sumienie czyste, że coś tam im rzuciłem i tyle, nie? <laughs> I mogę sobie grać dalej, nie dopłacając tak jak ja to robię. I po tym przydługim wstępie te 15 funa to były oczywiście te paczki za 10 coś tam funa, czyli te 15 sztuk i 5 sztuk za 3 coś tam funa. To dało razem 20 paczek. No i dwie paczki dodatkowo, które szło ugrać z tych całych misji na Marsa, które to już skończyłem. No i tak to się przedstawia. I to jak dla mnie jest szczyt. Wszystko, czego oczekuję. Zaraz sobie otworzymy. Natomiast czy ja oczekuję czegoś od paczek? Nie mają golda, to jest trochę dla mnie problematyczne, bo gold by się zawsze przydał. Dlaczego by się przydał? Bo golda sobie wykorzystuję na przyszłe przepustki bitewne. I tylko to zasadniczo mnie tak interesuje jeszcze najbardziej. Napiję się, zdrówko. W związku z czym to by było tak, to by było dla mnie najlepsze. No nie mają tego golda. Czy czegoś oczekuję? Jak coś będzie, to będzie, jak nie będzie, to trudno. Oczekuję jak najwięcej. <laughs> Dlaczego? Dlaczego tak? Bo tak jak mówię, no czołgi premium to ja sobie biorę z obligacji, których już wziąłem, ostatnio wziąłem tą dziesiątkę nową, co się pojawiła, którą pewnie nie będę grał. Więc teraz zbiorę 8000, wezmę sobie pewnie lorkę, a potem może co innego. No i tak to się toczy, nie? I tak tymi czołgami nie gram, ale sobie je zbieram, nie? Taka logika, wiecie. No, także teraz sobie otworzymy paczki i zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. I czy z małych zakupów w ogóle takich coś tam wypadnie ciekawego. No więc kup to już na pewno nie, bo to mnie nie interesuje, ale otworzymy. No dobra, z pierwszego dostałem razy 5, więc lipa. Razy 5, więc lipa. Ile to jest? 20 tysięcy. No, zajebiście. Lipa.
O! O! A tego nie miałem! <laughs> No i dobra, na trzeciej paczce jest czołg. I akurat go nie miałem, więc kurwa zasadniczo to spoko, nie? Nie wiem, co to jest w ogóle. To jest, co to jest? Czołg ciężki. On ma jakąś przeładowanie. Jakie on ma przeładowanie? Nawet nie wiem, co to jest. Przeładowanie. A, to jest magazynek! Teoretycznie. To spoko! To ja lubię magazynki. To kurwa, zajebiście. Dobra, macie ten. Macie git. No, kciuka w górę macie u mnie. Nie widzicie tego, ale jest kciuk w górę. Znaczy zobaczycie, bo coś wstawię. Kciuk w górę. Dobra, jedziemy dalej. Kamo. Jakie kamo? Cała naprzód. Fajne kamo. Może być. Jeszcze raz je zobaczę. Może być. Okej, dobra, jedziemy dalej. 3 dni konta premium. Zawsze się przyda. Lepsze od tego razy 5. Natomiast... No, okej, dobra. Znowu, kurwa, kamo. O, zajebiste. A, to kamo mi się podoba. Na arty będzie świetne, nie? No, na arty będzie zajebiste. <laughs> O, ta książka jest super. Dobra, spoko, może być. Ile tych? Ile ich jest? Jedna. Aha, jak jedna, to tak słabo, ale dużo rzeczy. Okej, dalej. 250 tysięcy, też dobra książka, spoko. Wolę razy, niż to razy 5. Bez porównania. Dobra, rezerwa się przyda. Jedziemy dalej. O, kredyty. Kasa zawsze dobra, tylko szkoda, że jedna. Tak? No jedna. Ale za to jeszcze co mamy? Człowiek z Marsa. Przyda się na arty, nie? <laughs> No. O, razy 5. Dobra, słabo. Otwieramy. Kredyty zawsze mile widziane. Szkoda, że jedna, ale okej. Ta książka to niech se wsadzą. Aaaa! Jak kurwa i dziewiątka jest! No jak? No jak? Ale ta gra czasem ładnie przeprasza. Ja pierdolę, jak ta gra ładnie przeprasza. Przecież ja wydałem 15 funa tylko niecałe. Bardzo ładnie przeprasza ta gra. Bardzo ładnie ta gra przeprasza. Nie gniewam się już w oczy. Nie gniewam. Teraz to już się nie gniewam na ciebie. Przez chwilę oczywiście. Prawdopodobnie dzisiaj znowu mnie wkurwisz, jak będę grał, ale zobaczymy. Na razie się na ciebie nie gniewam. Dobra, jedziemy dalej. Kamo. O! Znowu kurwa styl na arty, bardzo fajny. Dobra, jedziemy dalej. Razy 3.
I kurwa, razy 5 znaczy się, no i razy 5. To akurat to tam najmniej ciekawe z tych wszystkich, tak jak dla mnie. Naklejka jest spoko, co to jest? Wostok 1, mozaika. Dobra jest. No to reszta. Wostok. Wostok, okej. No nie, tamte naklejki były lepsze. Załoga, no to tam wolałbym kredyty. Załoga i książeczka, wolałbym kredyty. Kamo, kamo zawsze fajne. Ale już mam ją. Już mam, chyba nawet kilka razy mam to kamo. Kredyty zawsze okej, dobra. Dobra. No i na ostatni dajcie mi <laughs> jeszcze jeden czołg, nie? Nie dali. Ale i tak jest zajebiście. <laughs> Zajebiście, zajebiście. Dziewiąteczka i ósemeczka. Dziewiąteczka i ósemeczka. Aż sprawdzę w garażu. Dziewiąteczka, dziewiąteczka, dziewiąteczka jest TL77, tak? Gdzie on ma? Nie, nie TL77. Jak on ma, kurwa? Zaraz. A, TL7, to to jest. No i super, co to w ogóle jest? Niszczyciel. To jest magazynek? Magazynek, kurwa, dwa magazynki dostałem, nie? Bardzo fajnie. Nie wiem, czy on jest dobry, czy nie, to się okaże. Pogram nim kiedyś. Nie wiem, chyba nie, może dzisiaj zobaczę. W każdym bądź razie jest git. No i ten 7-7, nie? Czyli to będzie ósemka Amerykaniec. Ósemka Amerykaniec. Gdzie on jest, kurwa? O, jest. Też bardzo... No, nie mam go. Nie wiem, czy bardzo fajny. No nie mam go generalnie. Czyli dostałem dwie 7. T7 i T77. No i git, i pasi. No i tyle. No to ja, kurwa, tak w sumie... <laughs> Widzicie. Ja dziękuję Wotowi za misję na Marsa, która zajebista była i w której się bawiłem świetnie przy alkoholu. Nie wiem, czy w nią jeszcze będę grał, bo już skończyłem wszystkie misje, a muszę zrobić dzisiaj natarcie i muszę zrobić trochę randomków. Może zrobić, a no, muszę zrobić jeszcze przecież przepustkę, to kurwa. No, jak to się nazywa? Misję zwiadowczą, bo tam też są nagrody. Więc mam co robić, więc mogę sobie odpuścić misję na Marsa. Bo już mam skończoną. No, to głównie dlatego. Ale nie zmienia to faktu, że to był zajebisty tryb. Jeden z lepszych, jaki widziałem w Wocie od dłuższego czasu i bawiłem się przy nim świetnie. Super. I widzicie, ja dziękuję Wotowi za ten tryb, a oni mi podziękowali za moje podziękowania w taki sposób. I ja się cieszę i dzisiaj, i zdrówko, i dzisiaj mam wieczór bardzo udany. Mam nadzieję, że wy też będziecie mieć. Także ode mnie to tyle. Na razie, do zobaczenia w następnych filmach.